W środę podopieczni warsztatu terapii zajęciowej wspólnie zasiedli do stołu. Zakończyli tym samym pracowity czas przygotowań do świąt Wielkiej Nocy. Spotkanie w warsztacie terapii zajęciowej rozpoczęło się tradycyjnie od przedstawienia. Podopieczni przygotowywali się do niego od tygodni wraz ze swoimi opiekunami.
To jest taka krótka scenka rodzajowa nawiązująca do świąt Zmartwychwstania Pańskiego czy świąt Wielkiej Nocy. To, co chcieliśmy dzisiaj przedstawić, to praca nad własnym charakterem polegająca na tym, żeby wybaczać, prosić o wybaczenie, ale też pracować nad tym, żeby stać się lepszym człowiekiem, żeby już pewnych tych samych spraw, trudnych błędów nie popełniać, czyli opierać się tej pokusie. Na tym to polega i w sposób taki obrazowy zostało to pokazane, bo te gwoździe wbijane do tego płotu, no i później wyciągane te gwoździe, bo po tych gwoździach zawsze zostaje rana. Rany się zabliźniają, ale te rany zawsze zostają. I ten, który wyrządza jakieś zło czy krzywdę, musi wiedzieć o tym, że zawsze ta rana zostaje. Także to wybaczenie jest bardzo ważne.
Przed chwileczką wspaniały spektakl, który przygotowuje nas na ten okres świąteczny. Cieszę się, jako starosta możemy uczestniczyć, wspierać w pewnym stopniu oczywiście tutaj warsztaty terapii zajęciowej. Życzyłem wszystkim podopiecznym zdrowych, wesołych, błogosławionych świąt z okazji Narodzenia Pana. Cieszę się, że takie właśnie przedsięwzięcia są cały czas kultywowane.
Wspólne odświętne śniadanie jest tradycją w tym miejscu. W wydarzeniu wzięli udział podopieczni warsztatu, wychowawcy, a także goście. Wszystko przygotowano na miejscu, także w ramach terapii.
Wystrój sali, posiłki przygotowujemy, pracownia ogrodniczo-zoologiczna przygotowuje kwiaty, wystrój, sieje zboże, żeby te zboże mamy na stołach, także zostało to tam pokazane. Pracownia gospodarstwa domowego wraz z innymi pracowniami przygotowuje posiłek, żurek. Przygotowujemy to śniadanie wielkanocne własnym sumptem, ale to też forma terapii. Mamy 14 pracowni, wszystkie pracownie czy pracownicy też mają różne pomysły i realizują te pomysły w ten sposób, żeby nasi podopieczni brali w tym udział i ten klimat świąt Wielkiej Nocy, tą atmosferę stąd zanieśli potem do swoich domów, bo nie zawsze to jest tak jak u nas, tak świątecznie, ale myślę, że ten nastrój, który dzisiaj jest w czasie tego śniadania, przeniósł się do ich serc i oni też przeniosą to do swoich domów.
Jajka, które są symbolem życia, pobłogosław ten chleb, który jest owocem pracy rąk ludzkich i Bożego błogosławieństwa. Pobłogosław wszelkie potrawy świąteczne, które spożywamy na pamiątkę Twojego, Panie Jezu Chryste, zmartwychwstania. Przyjdź i zasiądź razem z nami do stołu i pobłogosław nas wszystkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Smacznego.
Śniadanie wielkanocne to forma wprowadzenia w świąteczną atmosferę, ale też okazja do podziękowania i podsumowania pracy w warsztacie w ostatnich miesiącach. Podopieczni od początku roku wykonywali rękodzieło o tematyce wielkanocnej, które później trafiło do sprzedaży. Teraz przed nimi czas odpoczynku, a za wypracowane środki będą mogli wyruszyć na wiosenne wycieczki.